Jezu, ich się zabić nie da. Tu jeszcze są lepsze zombiaki. Kurczę, ja zawsze myślałem, że można je ubić, a one cały czas wstają. Dobra, zamknijmy drzwi. Gdzie myśmy wylądowali? O, jesteśmy całkowicie pod kordonem. Gdzie my jesteśmy? Jakaś baza? Jakieś laboratorium? W ogóle bym się nie spodziewał trafić w takie miejsce. Normalnie odkrywam coś nowego. Kurczę, trochę się cykam. Mnie tu zawsze stalker trochę straszył. Dobra, może ruszmy się najpierw w tę stronę. Tu z tych szafek za bardzo chyba nie skorzystam. Ale kurczę, takie opuszczone pomieszczenia mnie naprawdę przerażają. Łazienki nigdy nie są bezpieczne. Krew to nie jest dobry znak. O, antyrad, zajebiście. Dobra, idźmy dalej w tę stronę. Najwyżej się cofniemy. Kurczę, zawsze mnie to przyprawia o strach, co znajdę za drugim korytarzem. Boże, chyba wychodzimy na powierzchnię. Nie mówcie mi, że to będzie to wyjście. O, tam jest jakiś stalker, który jest do nas nastawiony w miarę przyjaźnie. No proszę, nie spodziewałem się, że to wyjście będzie po tej stronie. Tak, tu jest wyjście z tego kompleksu. Czy to taki skrót pewnie. Ale dobra, skoro już opracowaliśmy wyjście z kompleksu, to idźmy dalej. A najgorsze jest to, że te zombiaki będą tam dalej, bo ich nie ubijemy. Mam nadzieję, że już mnie nie gonią. Bo zamknąłem drzwi.
Dobra, jednak słyszę jakieś zombiaki. Tylko nie jestem pewien, czy to tu, czy za kolejnymi drzwiami. Chyba że to nie są zombiaki. Tylko już stalkerzy jacyś. Kurczę, no i nie mogę otworzyć kolejnej lodówki, no. Coś mi się wydaje, że to jeszcze nie powinienem tutaj być, w tym miejscu. Mi się wydaje, że to nie jest moje miejsce. I chyba mi się dobrze wydaje. Kurczę, jeszcze trochę i nie wiem, gdzie ja dojdę. Nikt się pewnie nie spodziewał, że wejdę do tego tunelu tutaj, tak szybko. O, super, trochę amunicji. I nawet kiełbasę mamy. No dobra, tylko gdzie mnie to wyprowadzi? Czyżby mnie tu miało wyprowadzić tu? W bazie tych? Przecież ja im nie dam rady. Jeżeli to mnie wyprowadzi w bazie wojskowych. Ja, wyprowadzi mnie tu, w bazie wojskowych. Ale jajca. Nie spodziewałem się tego. Ale te drzwi są zamknięte, no to... Kurde. Nie pozostaje mi nic innego, jak wrócić się drogą, którą przyszedłem. Najmniej stracę. Ale będę musiał znowu ominąć te cholerne zombie na drodze. Powiem, że te korytarze są naprawdę przerażające, mimo że jest tu światło i wszystko, ale sama grafika Stalkera mnie zawsze przerażała w jakiś sposób. Wolę nie marnować amunicji w karabinie na te cosie.
Niech się odwrócą w jedną stronę. Dobra, przeszliśmy. Mam nadzieję, że na więcej zombie już nie trafimy. Okej, okej, daj nam przejść tędy. Fuck, daj mi przejść! Cholera, no nie da się. Cholera. Niestety muszę wyjść tamtą drogą. Ale nie mam, kurczę, staminy, no. A, oni się przewracają od mojego biegu. Więc to jest na nich dobry motyw. Dobra, wypijmy mineralną jakąś. Może nam to trochę pomoże, bo już nie jesteśmy przynajmniej odwodnieni. No i co? Pozostaje nam tylko jedno. Jedna możliwość. Wrócić schowkiem stalkerów. Czyli idziemy w tę stronę. Do końca. Wychodzimy schowkiem stalkerów i od nowa przechodzimy przez tunel. Nie jest to zbyt dobra opcja, no ale cóż. Okej, wyszliśmy w bazie stalkerów. Już właściwie nie bazie, a tym, co po tej bazie zostało. I możemy udać się z powrotem ponownie już na północ. Właśnie do tego przejścia, którym szliśmy, lecz nam nie wyszło, bo zbłądziłem. Ile mamy apteczek? 9, to spokojnie powinno nam wystarczyć. A co to robi? A, krwawienie zmniejsza. To ten ślimak będzie idealny tamto miejsce. Tylko teraz musimy już ominąć jednak tych wojskowych. Mam szczerą nadzieję, że nie trafię tutaj nigdzie na żadną pijawkę. Bo tak też mogłoby się stać.
Z tego, co ja pamiętam ze zwykłego Stalkera, są chyba tylko trzy ścieżki na przejście. Albo tunel, albo załatwiamy strażników, albo idziemy przez tory od tej strony. Jezu, znowu słyszę zombie. Co tu się dzieje? Wszędzie słyszę zombie. Czyżby wojskowi mieli problem jakiś z zombiakami? Tu się jakieś zwierzę kręcą. Dziki. Na razie wolałbym ich nie denerwować. Okej, więc tu mamy takie dziwne przejście na drugą stronę. Musimy biegać slalomem. Jestem ciekaw, ile razy trzeba postrzelić takiego zombiaka, żeby już nie wstał. Albo ile razy trzeba go ubić. Czasem się zastanawiam, skąd on bierze te tony śrubek, no ale to już mniejszy problem. Skąd się te tony śrubek biorą, ale... Cholera, po drugiej stronie mamy bandę mięsaczy. I co by tu zrobić teraz? Mam nadzieję, że te mięsacze nas... Fuck. No dobra, wbiegną do anomalii przynajmniej. O tyle dobrze, że nie będą mi zagrażać. Jakoś bardzo przynajmniej, bo są to wytrzymałe stwory. Dobra, zobaczmy, czy możemy z tego mięsacza cokolwiek pozyskać. Nie, niestety nic nie możemy. Okej, tu mamy jakiś domek.
Ktoś nas ostrzega przed Sinem i mówi, że nigdy byśmy mu nie dawali ręki, bo on może nie podawali ręki, bo może to wziąć zbyt dosłownie. Interesująca sprawa, bo właśnie z Sinem jest pewien chyba problem tutaj właśnie z tym naszym towarzyszem, którego mamy uratować. Okej, rozejrzyjmy się więc po tym domu. Może znajdziemy coś przydatnego. Jak na razie nie widzę tutaj za bardzo. O, mamy puszkę. Jakiś lucik przynajmniej. Zejdźmy tu na dół. A tu co mamy? Za tymi śmieciami nie mamy nic. Więc zejście tutaj było stratą czasu. Czy przydałoby się podładować trochę te bateryjki? Chyba że one się zużywają tylko kiedy używamy i się same już nie ładują. Okej, chodźmy więc tu. Ja już się tak przyzwyczaiłem w Stalkerze sejwować praktycznie co 2 minuty. Jeszcze chwila i będę musiał nowe baterie kupić do latarki. Okej, mamy tutaj jakieś miejsce i mamy kolejną puszeczkę. Ciekawe, co jest na dachu, bo tutaj podobno można było kiedyś coś znaleźć. Albo i można coś znaleźć, no ja nie wiem. Okej, udajmy się tam w tamtę stronę. Tutaj. Jednakże zerknijmy na nasze zadania. Czytam notatki. Dobra, spróbujmy więc nie czytać żadnych notatek, bo widzę, że nic ciekawego. To była wiadomość od jakiegoś stalkera. Musimy pogadać z Sinem. Kurczę, kordon zmienił się naprawdę nie do poznania przez tę modyfikację. Okej, ale odepnijmy od paska. Proszę, zabiera nam również pasek miejsce na amunicję. O, ominęliśmy właśnie wojaków z tamtej strony. Możemy sobie spokojnie już przejść, tylko będzie gorzej z powrotem do Sida. Bo znowu będziemy musieli pokonywać tunel. Dobra, tutaj to może spróbujmy się przekraść. Chyba że będą źle nastawieni. Już nas zaprosił skubaniec. Dobra, wyciągnijmy karabin w razie czego.
Wydaje mi się, że gdyby chcieli nas zabić, już by to zrobili, dlatego pogadajmy z nimi. Chociaż nie ukrywam, boję się trochę tego wszystkiego. Tu mamy Foxa, a tu mamy Sina, tak? Okej, dobra. Czego chcesz, stalkerze? Możesz mi powiedzieć, dlaczego macie go za zakładnika? Czemu cię to obchodzi? Masz coś do tego? Sidorowicz wysłał nas, byśmy się z wami umówili. No dobra. Ten gruby idiota chce układu. Jeśli chodzi o to, to powiedz mu, że chce pendrive'a i on wie, o co chodzi. No dobra, zapytajmy go, więc powie. O, super, dostaliśmy zadanie, by zabić zombie w tunelu. I teraz zobaczmy, co mamy zrobić w zadaniu. No dobra, mamy zdobyć informację, by Sid nam pozwolił zabrać tego więźnia. Tylko teraz pytanie, czy on nam pozwoli, czy nie? Znaczy, czy on w ogóle pójdzie z nami na ten układ, zarówno Sid, jak i ten drugi, bo ten drugi słyszałem, że lubi robić sobie z nami żarty. I możemy wylądować w niezłym problemie, jeśli pójdziemy z nim na układ. Ale nie wiem, czy nie spowoduje tu żadnych problemów, jeśli go po prostu załatwię, więc jak na razie idźmy z tym, co mówi nam dziennik. Spróbujmy znowu przejść tunelem. Oczywiście polecenie od Sida już żeśmy dostali. Zabij zombie w tunelu. Dobra, gazujemy. Zabij zombie w tunelu, tak? No już zombie w tunelu chyba nie żyją. Tak mi się wydaje. Chyba że chodzi mu o zombie jeszcze w tamtym tunelu. Dobra, tu jesteśmy, to teraz którędy? Teraz tędy.
Okej, udało nam się przejść tym razem praktycznie bez szwanku. I znowu musimy lecieć do Sida. W Stalkerze zawsze było dużo bieganiny z miejsca na miejsce, która właściwie nie miała nic konkretnego na celu, prócz dowiedzenia się czegoś. O, tu kręci się stado dzików, więc lepiej się tędy nie kręcić. Szczególnie o dziwnych porach. Aha, walka z dzikimi psami. No, walka dzikiego psa i dzików. Czy nawet mięsacza, z tego co słyszę. Dobra, spróbujmy się w to nie wplątywać. I po prostu wróćmy do Sida. Zobaczymy, co powie nam Sid. Aha. Się dzieje, stalkerzy zaczynają strzelać. Powoli robi się tutaj bardziej niebezpiecznie niż było na początku. Okej, sprawdźmy ten bagażnik tego wozu. W ogóle jestem ciekaw, kiedy będę mógł prowadzić własny samochód. Czy kiedykolwiek taki dostanę, czy tylko na jednym levelu, czy na kilku, jak to w ogóle będzie z tym, bo no nie zostało to do końca sprecyzowane, było określone, że można jeździć i to wszystko. Ciekawe, czy też Wilk i Fanatyk mają dla nas kolejne zadanie jakieś. Chociaż w sumie Wilka już tutaj nie ma. Jest sam Sid. Ciekawe, czy pójdzie w ogóle na ugodę z tym pajacem. Chociaż wydaje mi się, że nie powinno być problemu, żeby na nią poszedł. Tym razem będziemy musieli zdobyć nową dubeltówkę. Albo inną strzelbę. Może Sid nam coś sprzeda tanio?
Brought any goodies?
Tak. Masz coś do mnie? Zabij mięsacze. No dobra, pomożemy ci. No dobra, ty tu masz dwie kurtki. Widzę, że nic nie masz, co mogłoby nas zainteresować. No Lipton, Lipton. Nic ci niestety nie sprzedam. Okej, porozmawiajmy więc o tym pendrive'ie.
Powinienem o tym wiedzieć, bo inni handlarze martwią się zajmowaniem, martwią się tymi informacjami. Jeżeli powinność, chcę to znaleźć ich kryjówkę, coś takiego. Mają jaja, żeby to pokazać. Co to jest za informacja? Co oni chcą? Aha, więc chodzi tutaj o ukryte laboratoria, podziemne i eksperymenty. Wszyscy są pod obsesją tego i słyszał od barmana, że szukają czegoś takiego właśnie. Okej, tu mamy o mózgozwęglaczu. Czyli jednym słowem musimy zacząć zadawać niewygodne pytania, jeżeli nie mamy tych informacji. Czyli wszystko to jest taką puszką Pandory, te informacje, te laboratoria. A więc musimy zabrać ten dysk do naszych kochających przyjaciół i wydostać stamtąd Foxa. Sidorowicz już ma stamtąd wszystko, co chciał i tak, więc może im to oddać. I dobra, no. W następnej części udamy się właśnie...
Good hunting, Stalker.
Przeraża mnie to. No dobra, w następnej części udamy się właśnie po Foxa. Ja się już z wami żegnam i zapraszam was na kolejne odcinki. Cześć.